A teraz widzę, że to tutaj wjechało, a nie wiem, co to jest, więc się nie przygotowałem, aby to nagrać, za co z góry przepraszam, ale chyba zaraz ogarniemy, co to jest. Jak myślicie, ogarniemy, co to jest, czy nie? Zaraz się drzwi, drzwi się otworzą, więc to coś skądś przyjechało, jak widać. Zaraz sobie zobaczymy, co tam jest, co to takiego jest i dokąd pojedzie. Tutaj sprzęgu nie ma żadnego, tylko tu, tu na dole jest sprzęg. Tutaj, o, tu macie, tu macie informację. Tu jakiś poziom, nie wiem, te diody takie niebieskie, jakiś poziom naładowania czegoś. O, tu macie przewód wysokiego napięcia, nie wiem, czy będzie widać. Tam macie izolatory pomiędzy tymi wagonami, więc o, o, o właśnie, o te teraz, o teraz, teraz widać. Widzicie? Dobrze, więc mamy ogarnięte to. Tu mamy, tu mamy widać podwozie. On już zamyka drzwi i zaraz pojedzie sobie. Więc życzymy szerokiej, słonecznej, pogodnej drogi panu kierowcy. Akurat tutaj te podnóżki się nie chowają. One są zamocowane tu na stałe, gdyby co. Ale to jest oczywiście wasze już zadanie domowe, żeby ogarnąć sobie wszystko samemu i żeby się orientować, w jakiej rzeczywistości kolejowej przebywacie. Gdyby co oczywiście. O, tu macie, nie wiem, czy będzie widać, tu macie numer, numer seryjny, numer wagonu i te sprawy. Widzę, że, że trochę tego długiego numeru nie widać, ale co zrobić? Taki mamy klimat i te sprawy. Dobrze. Więc miłośnicy kolei na pewno sobie to sami ogarną jakie za, jako zadanie domowe. A tu jest na walizki, to na walizki takie rusztowanie, że jak taki skład jedzie na lotnisko na przykład, czy coś takiego, to łatwiej wszystko się ogarnia. Ale widzę, że ma jeszcze semafor czerwony tam, więc ile ma do odjazdu?
Nie, to jeszcze widzę dziesięć minut ma. To on albo tutaj będzie czekał na, na jakiś skomunikowany czy coś, bo ma dziesięć minut do, do odjazdu, to, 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 to nie będę tutaj no, filmował tego, bo, bo no, nie ma sensu, jak jeszcze ma aż dziesięć minut. Co zrobić? Dobrze. O, nie wiem, czy, czy ten numer będzie widać dobrze? O, o właśnie, o, te, teraz macie fajnie numer widoczny. O, a, a tam ktoś ma wózek, wózek inwalidzki i, i no, i ten podjazd tam, no, się rozkłada taki, żeby wejść. Nie chce mi się tam chodzić po prostu, żeby to nagrać, no, sami wiecie, rozumiecie. Miałem tu już się inaczej ogarniać po prostu, ale postanowiłem, że dogram to dla was tutaj. Tam jest pani, to jest pani konduktorka, czy pani, to jest pani maszynistka chyba, więc idziemy tutaj, idziemy szybciutko na początek. O, tu macie numer, gdyby co. Tu są widać ile? Trzy skrzynki na akumulatory. To jest dla, dla rowerów. O, a tu jest sympatyczna, super sympatyczna pani. O, super sympatyczna pani. Więc o, to jest numer, proszę bardzo. To macie tutaj numer, gdyby co, więc sobie sami ogarniecie. A tu już jest kosmiczny, kosmiczny początek. Ale całkiem, całkiem wygląda to. Mi się, mi się podoba, nie narzekam. Okej. No dobrze, więc jeszcze jest tutaj kilka minut do, do odjazdu. O, a ten już jedzie, a ten już jedzie. A ten już pojechał. Tak fajnie, cich, cichutko bardzo pojechał, cichutko.
Raz, dwa, trzy, pięć wagonów miał. Ten miał pięć wagonów. A tam widzę, że przy pantografie jest na górze światło włączone. Taki duży halogen. Nie wiem po co, więc jakby co to dajcie mi znać, bo, bo nie, nie mam pojęcia, po co zawsze się świeci halogen przy, przy pantografie. Dobrze, więc tutaj to tak wygląda. Jak mnie władza ludowa będzie gonić, to obiecuję solennie, że będę uciekał takimi pociągami super i innymi środkami kolomocji przed władzą ludową, przed parszywą zmianą, przed P R L bis numer cztery, pięć lub sześć lub nie wiadomo jaki numer, przed parszywą zmianą, przed starszym panem. No, okej, thank you, thank you. Przed starszym panem, który ma chore kolana i palce u nóg i nie tylko. I przed jego krokodylem, bo starszy pan może mieć krokodyla na Żoliborzu i on, on może chcieć mnie złapać, ten starszy pan, więc wiadomo, co ja na to. Jego krokodyl, no, albo pies, no albo kot, no bo ten, ten starszy pan na Żoliborzu może mieć krokodyla, to gdyby mnie gonili, to, to będę właśnie uciekał takim super sprzętem, aby się nie dać złapać państwu polskiemu bez względu na okoliczność, jaką oni by tam sobie w papierach zapisali, żeby mnie pojmać, złapać i mi zrobić jakąś krzywdę, przecinek seppuku, przecinek harakiri, przecinek jakiegoś samobuja, gdyby mi chcieli zrobić, lub czymkolwiek by to było lub nie było. Nie można się dać złapać państwu polskiemu i trzeba się bronić przed państwem polskim. Więc całkiem podobają mi się te zamknięcia w tych drzwiach. A wam? Co na to?
Myślicie? Tak super kosmicznie i pancernie te wszystkie zamki wyglądają, ale wszystko jest dobrze. Nawet przód nie jest zarysowany, bo czasami właśnie widzę, że są dość mocno zarysowane przody, jeśli chodzi właśnie o jakieś przeszkody, mm, takie y, i tak dalej. A ten jest całkiem, całkiem wygląda. Super mm, takiego w domu mieć i sobie gdzieś tam do, nie wiem, po, po zakupy, czy do pracy, czy na wakacje, czy na holiday'a jeździ takim prywatnym pociągiem, to chyba byłoby super. No dobrze, więc on już zaraz pojedzie. Powiedzcie mi, jak się u was sprawują wasze pesy, bo wy chyba jakieś pesy macie, czy coś takiego podobnego. Więc śmiało mi dajcie znać, jak tam u was sprawy kolejnictwa, P K P i te sprawy, jak to u was wszystko wygląda. Z góry dzięki. Już jedziemy czy nie? Panie kierowco, cała naprzód. Czy leci z nami pilot? I czy jest... O, już tam widzę, że, że pan mot-, motorniczy, no tak mi się powiedziało, dobrze. Tam widziałem, że już tam się na, na swoim super miękkim i wygodnym siedzeniu pan motorniczy poprawiał. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie, więc jak widać już... O, tak, tak, już tam ten dany sygnał do, do, do odjazdu. Może pan tutaj nam za, za, zatrąbi. O, ładnie przeciwsłonecznie trzeba się ochronić. A, bo akurat pan będzie jechał pod słońce. O, super, jedzie, dobrze. Obiecuję solennie, sprawnie uciekać przed państwem polskim po całym świecie, gdyby mnie goniło, chciało pojmać, aby mi zrobić jakąś przykrość albo jakieś kuku. Dzięki.